Cześć, tu Magda. Pokażę Wam dzisiaj grę Krówkonosze, bo Wy będziecie właśnie nosić krówki w tej grze. Producentem jest firma Jawa. No i cóż, no krówki są bardzo urodziwe, bardzo przystojne, są pionkami. Tutaj są takie dwie ręce, bo Wy te krówki do góry podnosicie i musicie przenieść po planszy, aż dojdziecie tutaj, zobaczcie, do pastwiska. A poruszacie się po planszach w sposób kosmiczny, w bardzo różnych kierunkach. Można tu się przenosić, przechodzić do najróżniejszych światów, oby szczęśliwie trafić tutaj. Waszym zadaniem przy okazji, w sumie taki wypas dla tych krówek, bo dostajecie takie chude krówki, słabo, takie chude krówki, a waszym zadaniem będzie ich jak najszybsze nakarmienie, tak żeby tutaj były punkty, które zdobędziecie podczas rozgrywki. Punkty potem możecie przemnożyć przez takie wiaderka, które też zbieracie w trakcie rozgrywki. Najwięcej właśnie dostaniecie je, kiedy pierwszy raz będziecie ruszać się na planszy numer 1, a potem, ponieważ bardzo mobilnie przechodzicie po tych planszach i znowu wrócicie na planszę numer 1, to za ten pierwszy ruch nie dość, że dostaniecie kolejne dwa wiaderka, to jeszcze dwie pyszniutkie kanapki, które z pewnością spowodują, że będziecie mieli więcej siły w tej rozgrywce. No więc moja krówka już jest na starcie, już mam dwa wiaderka i dwie kanapki, tu je sobie z boku odłożę. Biorę sobie kostkę, ale wcześniej będę rzucać, ale wcześniej muszę zdecydować, w którą stronę idę, bo zobaczcie na planszy. Mogę sobie iść w dowolnym, najróżniejszym kierunku, w prawo, w lewo. Muszę sama zdecydować, gdzie chcę iść. No dobrze, ja sobie będę szła na przykład tą drogą. Uwaga, rzucam kostką, mam 2. O, i to jest super sprawa, bo wypadło mi plus 1, to znaczy, że swoją krówkę nakarmię taką jedyneczką, która trafi do jej brzucha. I tu jej sobie włożę to. Proszę bardzo, mam już jeden punkt. I oprócz tego, że tak powiem, te wiaderka i kanapki. I potem rzuca kolejny gracz, potem znowu ja, potem kolejny gracz. Ale chcę Wam jeszcze opowiedzieć więcej o planszach, więc tak, zobaczcie. Oczywiście na tych kamieniach, kładkach i różnych stopniach, po których chodzicie z tą krówką w rękach, są punkty dodatnie, plus 1, minus 1, plus 2, minus 2, 3, 4, bardzo różne. I jeżeli staniecie na tym polu, te punkty zyskujecie lub tracicie. Są też na planszy takie pola, które kierują do takiego sobie znaczka plus. Na przykład to pole albo to pole.
A tu są takie planszetki. Już Wam opowiadam, co znaczą te planszetki. No tak, jest skreślona kanapka, to oznacza, że muszę oddać jedną kanapkę. Jest skreślone wiaderko, znaczy, że muszę oddać wiaderko. Mam też taki czarny kłębuszek, który daje mi 3 punkty. I super, jeżeli trafię na ten kłębuszek, potem odkładam pod spód tą planszetkę, ale 3 punkty dostaję. Jeszcze chciałam Wam pokazać kłódkę, która gdzieś mi się zapodziała. O, tu mam na przykład kłódkę. I jeżeli mam kłódkę, jeżeli stanę na tym polu i będzie kłódka, to pole jest zablokowane, ale jeżeli będę szczęśliwym posiadaczem kluczyka, to mogę tą kłódkę zdjąć i mieć dostęp do tych planszetek. Na planszy jest też taka klepsydra. Jeżeli tu trafimy, czekamy kolejkę. Jeżeli trafimy na przykład na takie pole, to znaczy, że stając tu, przenosimy się na pole numer 3, tutaj na czerwone pole. Zobaczcie, tu na trójkę. Jeśli staniemy tu, to przenosimy się na jedynkę, czyli wracamy tu, a jeśli staniemy tu, stajemy na dwójce. O, tutaj też możemy się teleportować na trójkę. Łazimy po tych polach i to się w sumie bardzo opłaca, bo wtedy zbieramy te punkty. I koniec gry następuje wówczas, gdy swoją krówkę przystojną, przepiękną przyniesiecie tutaj na pastwisko, na to pole. Wtedy jest koniec. Liczymy punkty, mnożymy ilość punktów zebranych właśnie tutaj w brzuchu krówki razy te wiaderka i wtedy mamy, zobaczymy, kto wygrywa. Więc czasami bardziej opłaca się tak nie kończyć szybko gry i nie pędzić tutaj na to pole, tylko po prostu pozbierać powolutku punkty, ale to zależy od Was. Jest jednak sytuacja, w której nie do końca możecie tutaj decydować, bo zobaczcie, tu jest jedna taka planszetka na tym plusie, która jest wilkiem i wilk też kończy grę, więc nie warto tutaj, znaczy warto, nie warto, tu można zdobyć 4 punkty, więc zobaczcie, jest kuszące przejście się tą alejką i możliwość zdobycia dużej liczby punktów, ale ryzyko zakończenia gry też jest duże i trafienie na wilka no, nie do końca może być przyjemne dla hodowcy krów, jeśli nie ma za dużo punktów. No, mam nadzieję, że w zgrabny sposób to wytłumaczyłam. Jak nie, sięgnijcie jak najbardziej do tutaj instrukcji. Ona będzie zawsze pod ręką, łatwiej będzie wtedy zrozumieć zasady i je sobie przypomnieć w trakcie rozgrywki. Ciekawe jest to, że te plansze można w różny sposób układać, tak? Oczywiście startujemy z planszy numer 1, ale potem to pędzimy po prostu po wszystkich planszach, tak jak się to Wam podoba, no ale wtedy zmienia się układ, to też jest ciekawe, tak? Nie mamy jednej planszy takiej stałej, tylko tu sobie możemy wymieniać. Krówki są niezwykłej urody, bardzo, bardzo przystojne. Myślę, że sympatyczna gra, łatwa w liczeniu punktów, tak? Nic nie trzeba zapisywać, no bo ten brzuszek rośnie w ramach zbierania tych punkcików, łatwo je potem podzielić, nic się nie pomyli. No i cóż, życzę Wam dobrej zabawy. Gra jest przeznaczona dla 4 graczy, rozgrywka trwa około 40 minut. No i cóż, no zapraszam na pastwiska i, że tak powiem, pędzenie z krowami na polanę. Miłej zabawy, cześć!